Rozwiąż równanie. Mamy równanie pięć x kwadrat minus dziesięć x równa się zero. Jak widzisz, jest to równanie kwadratowe. Możesz policzyć deltę, ale nie musisz. Ja to policzę tą drogą bez delty. Yy, I tak, jak chcę to policzyć przez, bez delty, to muszę wyrzucić wspólny czynnik przed nawias. dwa razy pięć razy x. dziesięć to jest dwa razy pięć, x kwadrat to jest x razy x. Dlaczego tak rozpisałam? Byś mogła lub mógł zobaczyć ten wspólny czynnik. Czyli w tym wypadku jest to pięć x. Wyrzucam pięć x przed nawias. Co mi zostało? X minus dwa równa się zero. I kiedy to wynik mnożenia daje nam zero? Kiedy jedna z liczb jest zerem, czyli pięć lub pięć x równa się zero lub x minus dwa równa się zero. Tu dzielę obustronnie przez pięć, x równa się zero, x równa się dwa, bo minus dwójkę przerzuciłam na tą stronę. Więc rozwiązaniem równania są te dwie liczby. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie, pisz.